Panie Boże, czy Ty pamiętasz, jak rano pakowałam tornister, a palce drżały z emocji? Mundurek wisiał przy piecu, jeszcze ciepły, pachnący krochmalem. Na podwórku zbierały się dzieci, śmiechy niosły się po całej ulicy, a ja ściskałam w kieszeni kanapkę z masłem i cukrem. Na apelach serce biło szybciej, gdy słuchaliśmy hymnów i wierszy, a Ty, Panie, byłeś blisko w mojej cichej modlitwie o dobre oceny i przyjaciół. Czasem bolały mnie nogi od marszu, a nauczycielka poprawiała warkocz, mówiąc: głowa do góry. Dziś tęsknię za tym gwarem, za kredowym pyłem i zapachem jabłek w szatni. Proszę Cię, niech współczesne dzieci mają odwagę i radość odkrywania świata, niech szkoła będzie dla nich miejscem przyjaźni i nadziei. Daj im serca otwarte na dobro i miłość.